W tym mieście poznałem tych ludzi, którzy zostali ze mną do końca. Poznałem na nowe budynki i nowe sklepy i nowy fryzjer. I Brookhaven to jest moje miasto, miasto. Kolego, nigdy z kolegą nie będzie mi się nudzić. Och nie, nie. Znalazłem nową pracę. Może to będą mini klienci, a może nie. Ale jak się, a jak się znajdzie Karen, to zawsze okradnie cały sklep. To nic, nic, bo zawsze będzie policja. Eee. Brookhaven to jest moje miasto, miasto. Zawsze będzie z kolegą fajnie. Bo to jest Brookhaven. To jest miasto, w którym mieszkam. Bo to Brookhaven. Bo to Brookhaven. Bo to Brookhaven. Ja nie mogę, ale była fajna ta piosenka. No tak, ale jak dobicie dużo łapek, łapek w górę, to może będzie nowa piosenka. Dawajcie, zróbcie to, widzowie. No więc dobra, to pa. Pa.